Dzień dobry, Małgorzata Zadura. Jesteśmy na targach w Kielcach, gdzie prezentujemy zarówno nasze nowości odmianowe, jak i specyficzne odmiany, które polecamy Państwu do uprawy w tak naprawdę trudnych dla nas jako klientów i jako producentów warunkach ekonomicznych. Są to odmiany, które wybraliśmy na trudne czasy, które pozwalają zaoszczędzić pieniądze i przy samej produkcji, ale też to są odmiany, które zawsze się sprzedają, które wysoko plonują i które możemy sprzedać w różnym okresie czasu, czekając na to, aż cena się poprawi. Jeżeli chodzi o nowości, proponujemy Państwu dwie odmiany do uprawy pomidora gruntowego, do uprawy pod kątem przemysłu, czyli na przecier. To są odmiany Enotrio i odmiana Olivenza. Obie te odmiany mają troszeczkę krótszy okres wegetacji od znanej bardzo Pietrarozy, ale jednocześnie mają podstawową cechę, która wyróżnia Pietrarozę wśród wszystkich, które są produkowane w Polsce. To jest doskonała trwałość polowa i bardzo wysoki plon. Obie odmiany, Enotrio i Olivenza, są bardzo trwałe polowo i jednocześnie są odmianami bardzo wysoko plonującymi. Poza tym polecamy Państwu do uprawy na świeży rynek pomidora półsamokończącego. Możliwa jest uprawa przy paliku, możliwa jest również uprawa tunelowa tej odmiany. Odmiana pod wstępną nazwą Vistula. Myślę, że pod taką nazwą najłatwiej będzie Państwu tą odmianę zidentyfikować. Czym się wyróżnia? Bardzo mocnym systemem korzeniowym, szerszą blaszką liściową. W tej chwili do palika bardzo popularną odmianą jest nasza odmiana Dyno. Odmiana Vistula jest odmianą mocniejszą, tworzy lepszą roślinę, ma szerszą blaszkę liściową, tworzy owoce o większej masie. Te owoce są 160-180 gramów. Mają doskonałą również tą trwałość polową. To jest bardzo ważna cecha, bo to nam pozwala przytrzymać owoce na roślinie w polu, jeżeli warunki nie odpowiadają zbiorowi, jeżeli cena jest niedobra, a również można przytrzymać w przechowalni tego pomidora w oczekiwaniu na dobrą cenę, tak żeby ją sprzedać z sukcesem. Odmiana ma duże, twarde owoce, ale jednocześnie bardzo smaczne, czyli konsumenci są bardzo zainteresowani kupowaniem takiego pomidora.
Z serii na trudne czasy polecamy Państwu marchew Volcano. To jest odmiana, która w naszej ofercie jest już od wielu lat. Odmiana, która w zależności od tego, co się dzieje na rynku, polecamy ją i na świeży rynek, i pod kątem przemysłu. Dlaczego? Odmiana jest dosyć specyficzna, bo odmiana ma długi okres wegetacji, taki 140 dni i korzenie dorastają do 24 cm, czyli to jest długi korzeń, ale jednocześnie odmiana ta ma bardzo silny wigor, czyli nie wymaga tak dużej ilości nawożenia. Na przykład nawożenie pogłówno-azotowe można praktycznie w ogóle wyeliminować. Liście tej odmiany są bardzo odporne na choroby, na alternariozę na przykład, także można do minimum ograniczyć ochronę i przeznaczyć te korzenie później albo na sprzedaż taką bezpośrednią. Można przechowywać tą odmianę, ale można to zrobić również w takich uproszczonych warunkach. Nawet można zastosować kopiec. To jest odmiana, która się bardzo dobrze przechowuje, niekoniecznie w idealnych chłodniczych warunkach. Na trudne czasy polecamy jeszcze odmiany do przechowywania Polidora, polecamy Octavo, polecamy odmianę o krótkim okresie wegetacji Speedo. Jeżeli chodzi o inne gatunki, w pomidorze tunelowym, ja myślę, że istotną rzeczą jest, że w momencie, kiedy sytuacja jest niepewna, szukamy odmiany, która na pewno się sprzeda, bo jest dużo klientów, którzy się interesują takim typem owoców czy korzeni i to zazwyczaj nie są żadne wyszukane odmiany, nie żadne kolorowe z wyszukanymi kształtami, tylko podstawowe w przypadku na przykład manisteli, typowo wielkoowocowy, malinowy pomidor, wysoko plonujący, łatwy zarówno do uprawy, jak i do sprzedaży.
Na tegorocznych targach w Kielcach prezentujemy również nasze ogórkowe nowości. Dwie odmiany ogórka krótkiego, partenokarpnego, odmiana Kitto i odmiana Ninja. Kitto o wyjątkowo stabilnym kolorze, mocno kolczasty ogórek, doskonale sprawdzi się w uprawie letniej. Ninja nieco jaśniejszy, przeznaczona bardziej do uprawy wiosennej i późnowiosennej. Przypomnieć chciałem również naszą odmianę ogórka MIDI pod nazwą Nikodem, zarówno do uprawy szklarniowej, jak i tunelowej. Piękny, ciemny ogórek, utrzymujący żebrowanie przez cały okres o stabilnej długości. Naprawdę warto spróbować.
Firma Hazera na sezon 2023, czyli prawdopodobnie na trudne czasy, poleca cebulę Rino. Jest to cebula w typie hiszpańskim. Charakteryzuje się długim systemem korzeniowym.
Chili nie wymaga specjalnego nawadniania. Przy braku nawadniania uzyskujemy bardzo wysokie plony. Cebula, która tworzy mocny szczypior, który nie jest podatny na choroby, a przede wszystkim to jest wysoki plon, który na pewno zadowoli każdego producenta. Na sezon 2023 Hazera Poland proponuje odmianę Tyson. Odmiana na trudne czasy charakteryzuje się tym, że jego pokrój tej kapusty jest spłaszczony, kapusta bardzo ciężka, nadająca się na świeży rynek, do kwaszenia, jak i również do krótkiego przechowania. Ma niesamowicie dobry system korzeniowy, radzi sobie w warunkach o ograniczonym nawadnianiu. Odmiana, która produkuje się bardzo zdrowo, nie jest podatna na choroby, ma odporności na ksantomonas, ma dobre właściwości pozbiorcze. Także na ten sezon polecamy odmianę Tyson.
Po więcej informacji o naszych odmianach zapraszamy Państwa do zaglądania na naszą stronę internetową, na nasz kanał YouTube, na naszego Facebooka. Wszędzie tam znajdziecie Państwo dokładne opisy odmian, zarówno tych nowości, które wprowadzamy w tym roku, jak i starych odmian, które polecamy na trudne czasy, ale również na te czasy, które zapewne nastąpią i będą dużo lepsze dla nas wszystkich.